Witam tutaj Stomal21 i...
Bardzo za 6. No to zaczynamy grać z Dragon Age'a. Znaczy, kontynuujemy.
No, następny odcinek.
<laughs> Teraz Stomal będzie grał, bo ja grałem wcześniej.
Drugi. Tak, dokładnie. Będziemy się zmieniać co jeden part, odcinek.
Odcinek, albo co dwa, zobaczymy. No dobra, jedziesz.
No dobra. Czyli tak, co? Och, stwórco! Znaczy ona tak powiedziała. No to słuchaj, sprawa wymknęła się spod kontroli, zabierzcie go do domu, jeśli wy nie będziecie o tym wspominać, my także wszystko przemilczymy. Może ojciec powinien był nauczyć go właściwych manier, no to nie wiem.
Dwójkę już, no dwójkę, no.
No, dwójkę.
Masz tupet, ostrouchy. Źle się to dla ciebie skończy, zobaczysz.
Muszę się napić.
Ja też.
Oj, tym razem chyba naprawdę nabroiłam.
Wszystko będzie dobrze. Nie powie nikomu, że powaliła go elfka.
Mam nadzieję. Muszę pójść się przebrać.
Czy nikomu nic się nie stało?
O, szybko to powiedział.
Wszyscy jesteśmy w lekkim szoku. O co w tym chodziło?
<laughs> Wygląda na to, że syn Arla zbyt wcześnie zaczął pić. <clears throat> Cóż, nie pozwólmy, żeby zepsuło to nam dzień. To jest Valora, moja narzeczona.
Wow.
<laughs> Więc to piękne widowisko to na pewno nas... <laughs> Nie no dobra, czekaj.
Nessiara, a twoja towarzyszka to moja narzeczona. A kim jest ta dziewczyna obok niej? Mam nadzieję, że to nie dla mnie.
No to, a twoja to masz...
<laughs>
No to... No dobra.
Jakie to szczęście, że w końcu mogę cię spotkać.
Jestem pewien, że macie sobie wiele do powiedzenia.
No nie, jeszcze taka zła.
No cóż, oto jesteśmy.
Żartowałem. <laughs>
Zdenerwowany?
Raczej nie, a ty? Byłem zdenerwowany, dopóki nie zobaczyłem ciebie. Pozwól im się przygotować, Solisie. Właściwie to trochę mnie uzębiło.
No to... Byłem zadowolony, dopóki nie zobaczyłem ciebie chyba, co?
Mhm. No.
Brak mi słów. Mam nadzieję, że jestem godna twojego uczucia.
Chodź, kuzynie. Powinniśmy pozwolić im się przygotować.
Zobaczymy się niedługo. Tylko nam nie ucieknijcie.
Albo cię złapiemy.
Ha, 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 ha.
Wybacz, ale chyba mamy następny problem.
To znaczy?
No.
No.
Pojawił się następny człowiek. Możliwe, że to jeden z ludzi Wona albo jakiś prowokator.
Albo szary strażnik.
Tak czy inaczej, musimy się go pozbyć, zanim ktoś zrobi coś głupiego.
W porządku, porozmawiajmy z nim. No.
No tak.
No.
Zróbmy to szybko.
Szybko tak powiedział.
No właśnie, to my to szybko. <laughs> Dobra.
Czy ją gdzieś jest tam? Ale
Jeśli oś wytrzyma, zdołamy dojść w kilka dni.
trochę mi klatkuje, nie wiem dlaczego.
Danka.
Dzień dobry. Rozumiem, że należą ci się gratulacje z okazji zbliżającego się ślubu.
Chwila. Nie jesteś tu mile widziany, to prywatne uroczyste, porozmawiajmy o twoim zbliżającym się pobiciu. Dziękuję, ale odejść proszę, chciałbym uniknąć nieprzyjemności. Masz tu jakiś interes, człowieku? 3, nie?
No.
No tak.
Jakiego rodzaju nieprzyjemności masz na myśli?
Obcowisko nie jest dobrym miejscem dla ludzi. Takie związane z naszymi butami i twoim tyłkiem. Daruj sobie, nie możesz być aż taki tępy. No to...
1, nie?
No.
Wybaczcie, ale nie mam zamiaru stąd odejść.
Dobrze, może uda nam się dojść do kompromisu. Powiem to raz jeszcze i spokojnie. Odejść proszę.
1, nie?
No, to zacznijmy od bicia. O, obicia, sorry.
No 1, no.
No.
Zachowuję zimną krew nawet w obliczu nieznanego i uzbrojonego człowieka. To prawdziwy dar, nie sądzisz, Walendrianie?
Powiem, że światu znacznie bardziej przydadzą się ci, którzy wiedzą, jak powstrzymać swoje ostrze. Dobrze cię znów widzieć, przyjacielu. Zbyt długo się nie widzieliśmy.
Z tego, nie? Bezimienny.
No.
<laughs> Szczur biegnie. Dobra.
No właśnie. Znasz takiego człowieka na storze? No, pierwsze.
Przedstawiam ci Duncana, zwierzchnika Szarej Straży w Fereldenie.
Czym jest Szara Straż?
Witaj Duncanie, nie? Chyba, bo tam masz czwarta.
No.
No.
I ty również, chłopcze.
Ale moje pytanie pozostało bez odpowiedzi. Po co tu przybyłeś, Duncanie?
Stało się najgorsza plaga. Wybuchła. Król Cailan wzywa szarych strażników do Ostagaru, by u boku jego wojsk walczyli z hordą mrocznych pomiotów.
Tak, słyszałem już o tym. Tak czy inaczej, to niezręczna chwila. Ma odbyć się ślub. Szczerze mówiąc, nawet dwa.
Rozumiem. Proszę, zajmijcie się ceremonią. Moje sprawy mogą zaczekać.
Dobrze, dzieci, traktujcie Duncana jako mojego gościa. I na litość Stwórcy, zajmijcie już miejsca.
Proszę, nie przeszkadzaj sobie. Porozmawiamy później.
Dobra, to zaraz idziemy na ten ślub. Który jest...
Tutaj, nie? Tutaj ta strzałka. No. <laughs> Będzie się działo.
No, na ślubie.
O, dobra, ślub.
O, Sorisie, tu jesteś. Już się bałam, że uciekniesz.
Nie, oto jestem, wraz z drugim panem młodym.
To dobrze. Tak się cieszę, że w końcu mogę to zrobić.
Dziwnie to zabrzmiało.
Wygląda na to, że wszyscy są gotowi.
Załatwmy to już. Powodzenia Sorisie. Jakież to ekscytujące.
Nie mogę tego zrobić?
Ty. No może to będzie wpłynie na naszą przyszłość postaci w tej grze. Nie no, ryzykować.
Dobra, załatwmy to już.
No, załatwmy to już.
Krewni i bliscy, oto zebraliśmy się dziś, by być świadkami nie tylko tych zaślubin, lecz także połączenia rodzin. Jesteśmy wolnym ludem, lecz nie zawsze tak było. Andrasta, prorokini Stwórcy, uwolniła nas z okowów niewoli. Wraz z rozwojem naszej społeczności pamiętajmy o tym, że nasza siła leży w szacunku do tradycji i siebie nawzajem.
Dziękuję, Valendrianie. Zaczynajmy więc. W imieniu Stwórcy, który dał nam ten świat i w którego imieniu odmawiamy pieśni światła. Milordzie, cóż za niespodzianka!
Wybacz, że przeszkadzam, matko, <laughs> lecz na naszym przyjęciu bardzo brakuje pięknych kobiet. <laughs>
Niespodziewana niespodzianka.
Milordzie, przecież to ślub!
Jeśli chcesz ubrać swoje maskotki w piękne szatki, to twoja sprawa. Nie udawaj jednak, że to prawdziwy ślub. Przyszliśmy się tu zabawić, prawda, chłopcy?
Po prostu zabawić się z dziewczętami. I tyle!
Weźmy te dwie, te w obcisłej sukience i gdzie ta suka, która mnie uderzyła?
Tutaj, lordzie Wonie!
Puszczaj mnie, ty wypchany sukin...
<laughs> Chętnie ją poskromię. Zobaczę piękną pannę młodą.
Co robimy?
Czekaj, musimy stąd się wydostać. Się stąd wydostać. Solisie zabierają Shani. Mnie, chyba że masz jakiś pomysł. Tchórz cię obleciał, Solisie, ja to załatwię. No to nie wiem. Albo z nimi walczymy, czyli pierwsze, albo uciekamy. Albo no, bo, no nie wiem, o tą Shani ratować, tak? No to co robimy?
Walczymy, dawaj. W końcu walka, nie?
No tak, ale czy damy radę?
Dobra, weź zaznacz najwyżej.
No.
Ach tak, ten przemądrzały smarkacz sądzi, że jest godzien ze mną rozmawiać. Nie przejmuj się, zwrócę to, co zostanie na miesiąc miodowy.
Nie masz prawa tego robić.
Zabiję cię, weź to, po co przyszedłeś i odejdź. Jeśli tak pan rozkaże. Zabiję cię.
No ale no wiesz, to się mogą na nas rzucić. Może czwórka.
Ale jak rozkaże? Czekaj, nie przejmuj się, zwrócę co zostanie na... Nie!
No tak, no. Jeśli tak pan nas... Albo weź to, po co przyjdzie odejdź, no bo wiesz, żeśmy tak, no wiesz, tak wyrąbane mam na to, wiesz co chodzi. Lajci.
Ale on zabiera w końcu tylko tą Shani.
No i inne kobiety, nie?
Aha.
No ale... No dobra. No ale może byśmy z nimi wygrali. A nie mamy... Dobra, nie mam broni, to nie. Dobra.
No dobra, no to weź to i tyle.
No weź to co przy...
Rozkazujesz mi? Panowie, pokażcie temu psu jego miejsce.
No! No co za... Czyli mogliśmy 4.
Do pałacu, chłopcy. <laughs>
Kurde. To nieciekawie.
No.
Słyszysz mnie, kuzynie? Wszystko w porządku?
Jezu.
Stop, tak. Co się stało, tak? Na stwórcy, a to z kobietami wszystko dobrze? Jak wyglądam?
Dawaj, dawaj, no.
<laughs> Nie!
No jak wygląda, dawaj, będzie fajnie.
Mocno oberwałeś w głowę, ale będziesz musiał się tym martwić później.
No.
Won zabrał do pałacu Shianni, Nesiarę, Valorę oraz pozostałe kobiety, które były na weselu. Nestor rozmawia z Duncanem, tym szarym strażnikiem.
O nie.
Wszyscy się niepokoją.
Powinniśmy sprawdzić, czy możemy im pomóc. To znaczy? No, oczywiście, że są zdenerwowani. Nie mogę w to uwierzyć.
Dawaj jedynkę i tyle, bo wiadomo już, nie?
No, już nie będziemy wszystkich czytać.
Brzmi niebezpiecznie.
No tak.
Zobaczmy, o czym rozmawiają.
Te, które będziemy wybierać.
Tak. Kurde, tyle problemów z tymi kobietami.
Proszę, posłuchajcie.
O, dziękuję.
Wiem, że jesteście zdenerwowani i macie po temu dobry powód, ale w tej chwili nic nie możemy zrobić.
Ma rację, ścigając ich pogorszymy tylko sytuację.
A więc nic nie zrobimy! Oni zabrali moją siostrę!
Powinniśmy go gonić. Gdzie są w tej chwili kobiety? Aha, nie miałem czytać, ale mniejsza. To...
Dwa weź.
No.
Podejrzewam, że zabrano je do pałacu Arla. Normalnie w takiej sytuacji zalecałbym cierpliwość. Niestety opowieści o synu Arla i jego upodobaniach są w najwyższym stopniu niepokojące.
To...
Powinniśmy wrzucić się do garnizonu, nie? Żeby w końcu, wiesz, coś zabili.
No.
Ponieważ Arla Uriena nie ma w mieście, kontrolę nad garnizonem sprawuje jego syn. Ja nie jestem pewien, czy zechcieliby choć kiwnąć palcem w naszej sprawie.
Dla nas, elfów, prawo nie istnieje.
Nie ma też żadnej gwarancji, że Arl Urien ujmie się za nami, kiedy wróci. Mówi się, że zwykł przymykać oko na wybryki syna.
Coś w takim razie musimy coś zrobić.
Ale co moglibyśmy zrobić? Mówimy przecież o pałacu Arla. Nawet pod nieobecność Arla i jego rycerzy będzie dobrze strzeżony.
Nestorze, czy mogę coś zasugerować? Pracuję w pałacu. Mógłbym przemycić jedną, może dwie osoby przez wejście dla służby. Nikt nie zwróci uwagi na dodatkową parę elfów.
To moglibyśmy wejść i wyjść, nim ktokolwiek zdołałby spostrzec naszą obecność.
No tak.
Jestem z tobą, oczywiście, ale jeśli wpadniemy w tarapaty, słowa nie wystarczą, by się z nich wyplątać.
Jeśli ma wam się powieść, będziecie potrzebować broni. Pozwól, że zaoferuję ci mój miecz i łuk. Każdy powinien mieć możliwość obrony tych, których kocha.
No to dziękuję ci, Duncanie.
No tak.
A więc wybrana została droga, po której będziecie kroczyć. Modlę się, by Stwórca spojrzał na nią łaskawym okiem.
Wszyscyście poszaleli! Straże puszczą nasze domy z dymem.
Dosyć, Elwo. Wyraziłaś już swoje zdanie. Podejmą próbę dla ratowania swego własnego honoru oraz czci kobiet. Musimy zaufać Stwórcy.
Upewnię się, czy droga jest czysta. Kiedy będziecie gotowi, spotkamy się u bram obcowiska.
O, no to czyli my mamy te przedmioty, tak?
I... No tak.
<laughs> Nie no, ale nie mogę ten. Dobra.
Czekaj, ty się...
Mamy kuszę, pożyczony długi miecz, no i sztylety.
O Jezu. Sztylety, sztylety.
No, sztylet. Jeden sztylet.
A pożyczony długi miecz? A, on jest długi. Nie, sztylety, sztylety i kusze. Spróbuj kuszę, no. A nie, no to sztylety, sztylety, definitywnie.
A No czekaj.
Jeden, nie?
Obrażenia 4. O! To weźmiemy na razie miecz, co?
No tak, na razie tak. Masz rację.
No.
Ale wtedy nie możemy użyć umiejętności, nie?
A no tak.
No to weź już, dobra, najwyżej tam. Weź te sztylety. Łotrzyk to łotrzyk, a nie wojownik.
No.
No to weź sztylet, nie?
No.
No i weź.
A czekaj. Darian, Soris. Soris nie ma nic, także weźmiemy mu miecz.
O, już nam się czas kończy, więc...
Tak. Czas nam się kończy, więc...
Żegnamy. <laughs>
Tak, no teraz kończymy odcinek.
No, mówię dla was, Master się z 6 i...
121.
Na razie.